Ricky Raccoon i wybór podróżnika. Rozgwieżdżona sylwetka szopa falowała niczym światło księżyca na wodzie. Wokół nich kraina zmierzchu zdawała się wstrzymywać oddech. Ricky poczuł, jak serce świtu ogrzewa się na jego piersi stabilne, pełne nadziei, żywe. Jaki wybór? Zapytał Ricky cichym, ale spokojnym głosem. Serce łączy krainy, powiedział rozgwieżdżony podróżnik. Jego światło musi spoczywać w strażniku, tym, który chroni równowagę, przywraca harmonię i przemierza wiele światów. Wąsy Tilly drgnęły. Ricky już to robi. Ale strażnicy nie tylko podróżują, odpowiedziała łagodnie postać. Zostają, kotwiczą. Bruno zmarszczył brwi. Masz na myśli, że musiałby tu zostać? W tym szalonym, świecącym miejscu? Serce Rickiego zabiło mocniej. Kraina poza słońcem była piękna, dzika, magiczna, bezkresna. Ale to nie był szepczący las. To nie był dom. Widział święta żołędzi, rzeki z księżycowego blasku, burze, korzenie i śmiech. Widział psotny uśmiech Tilly, spokojną mądrość Olive, niezłomną lojalność Brunona. Widział jego kryjówkę, małą i przytulną, pod klonem. Nie chciał wieczności w miejscu, którego nie mógłby z nimi dzielić, ale serce znów zapulsowało, łagodne, cierpliwe, gotowe podążać za jego prawdą. Co się stanie, jeśli wrócę do domu? Zapytał Ricky. Światło będzie spało, powiedział wędrowiec, dopóki świat znów nie będzie potrzebował bohatera. Ricky wziął głęboki oddech. Wtedy daj mu odpocząć. Przygody są lepsze, kiedy potem można wrócić do domu. Rozgwieżdżony szop uśmiechnął się dumnie i spokojnie. Wypowiedział to prawdziwy strażnik. Światło otulało Rickiego i jego przyjaciół, delikatne jak świt na cichych wzgórzach. Podróżnik rozpłynął się w blasku gwiazd, wracając do rzeki migoczących prądów. Pamiętaj, wyszeptał jego głos, cichnąc, serce, które kocha swój dom, wciąż może zmienić świat. Ricky zamknął oczy i świat się zmienił. Ricky Raccoon i podróż do domu. Ciepłe złote światło owinęło Rickiego i jego przyjaciół niczym delikatny koc. Powietrze szumiało, pełne obietnicy nie przygody, lecz powrotu. Ricky poczuł pulsowanie serca świtu po raz ostatni, nie namawiające ani nie wołające, lecz po prostu dziękujące. Kiedy światło zgasło, chłodne poranne powietrze musnęło futro Rickiego. Ptaki ćwierkały, liście szeleściły. Zapach sosen i wilgotnej trawy wypełnił jego nos.
Byli w domu z powrotem w szepczącym lesie. Tilly przeciągnęła się i potrząsnęła ogonem. Uff, magiczne podróże są wspaniałe i w ogóle, ale tęskniłam za zapachem prawdziwej ziemi. Bruno wziął głęboki oddech. I prawdziwego śniadania. Mógłbym zjeść górę. Oliwka usiadła na gałęzi, wdzięcznie składając skrzydła. Przemierzaliśmy krainy, których mało kto dosięga, ale nawet niebo jest wdzięczne za powrót do domu. Ricky spojrzał w dół. W jego łapach spoczywało niepłonące serce, które niósł, lecz gładki, szary kamień, lekko ciepły, cichy, uśpiony. Uśmiechnął się. Pewnego dnia się obudzi, kiedy ktoś będzie go potrzebował. A do tego czasu, powiedziała Tilly, szturchając go w ramię, będziemy czuwać. Bruno uśmiechnął się szeroko. I jeść jagody. Mnóstwo jagód. Wiatr niósł się między drzewami, niosąc daleki śmiech leśnych stworzeń rozpoczynających dzień. Szepczący las wydawał się jakoś jaśniejszy, jakby również pamiętał podróż Ricky'ego. Myślisz, że ktoś nam uwierzy? Zapytała Tilly. Ricky zachichotał. Prawdopodobnie nie. Dobrze, powiedział Bruno. To znaczy, że znowu będziemy mogli ich zaskoczyć, gdy następnym razem przygoda się odezwie. Ricky spojrzał w korony drzew, gdzie prześwitywało ciepłe i pełne nadziei światło słoneczne. Jego serce było pełne nie magii, a przynależności. Chodź, powiedział, robiąc krok naprzód. Chodźmy do domu. Wspólnie szli znajomą ścieżką, a liście chrzęściły im pod łapami. A gdy zniknęli w lesie, pojedynczy promień słońca odbił się od uśpionego kamienia, czekał. Ricky Raccoon. Epilog. Cichy poranek bohatera. Kilka dni minęło w spokojnej ciszy. Szepczący las znów zapadł w miękki rytm szelest liści, szczebiotanie wiewiórek i odległy bulgot wierzbowego potoku. Żadnych świetlistych portali, żadnych pradawnych strażników, żadnych duchów burzy szepczących po niebie. Po prostu życie. Ricky obudził się wcześnie, przeciągając się w swojej przytulnej kryjówce pod klonem. Delikatny wietrzyk wpadał przez wejście, niosąc zapach rosy i polnych kwiatów. Ziewnął, a jego ogon uniósł się niczym puszysty znak zapytania. Dzień dobry, świecie, powiedział z sennym uśmiechem. Na zewnątrz Bruno układał jagody w schludną wieżę, wystawiając język w zaciekłym skupieniu. Ricky zamrugał. To śniadanie czy rzeźba?
Oba, odparł dumnie Bruno, tuż zanim cały stos się przewrócił. Up! Tilly wybiegła z krzaków, cała umazana błotem po jakiejś psotnej przygodzie. Zgadnij, co znalazłam, skrót do strumienia. Prawdopodobnie. Oliwka zsunęła się na dół, jak zawsze pełna gracji. Skrót, który oznacza upadek ze wzgórza? Tylko na końcu, powiedziała niewinnie Tilly. Usiedli w pobliżu korzeni klonu, dzieląc się jagodami i opowieściami. Ricky słuchał z uśmiechem. Kamień w jego sakiewce, niegdyś jasne serce świtu, wciąż był ciepły, jakby też o tym pamiętał. Głos Oliwki był cichy. Myślisz, że w krainach panuje teraz spokój? Na razie, powiedział Ricky. A kiedy znów nas będą potrzebować, usłyszymy wezwanie. Bruno uniósł łapę. Do szepczącego lasu. Najlepszy dom na świecie. Dotknęli się łapami. Krótka, prosta chwila, ale silniejsza niż jakakolwiek magia. Ricky odetchnął głęboko, czując, jak promienie słońca ogrzewają jego futro. Nie każdy bohater kończy się gromem i chwałą. Czasami to jagody na śniadanie i śmiech przyjaciół w pobliżu. A dla Ricky'ego Raccoona to było idealne.